Ja głosowałem przeciw tym podwyżkom. Nie wierzę, że ten stadion powstanie do końca roku i nawet jestem w stanie się z każdym założyć, że on nie powstanie. Pomnik stał na cmentarzu, tak? No, gdyby on stał w centrum miasta, nawet mógłbym pochwalić taki akt. I sam mógłbym takiego czynu dokonać. Ale że powinniśmy mu pomóc i kupić bilet, czy dostarczyć go na granicę i przekazać pogranicznikom ukraińskim.
Dzień dobry, ja nazywam się Filip Waligórski i witam Państwa w naszym programie Po dwukropku. Naszym dzisiejszym gościem jest radny Prawa i Sprawiedliwości Dariusz Wójcik. Witam, panie radny.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Na poniedziałkowej sesji Rady Miejskiej głosowaliście Państwo nad miejscowym planiem zagospodarowania przestrzennego terenu pomiędzy ulicami Malczewskiego, Galileusza i Kelles-Krauza. Na tym terenie według tego planu miałyby po- móc powstawać budynki o wysokości do siedemdziesięciu metrów. Czy myśli pan, że miasto będzie w stanie znaleźć inwestorów, którzy chcieliby budować te, jak to mówi prezydent Witkowski, radomskie drapacze chmur?
Czy wtedy, kiedy była koniunktura na, na budownictwo, to myślę, że moglibyśmy, moglibyśmy znaleźć. W tej chwili jest to sytuacja dosyć trudna, ale pomysł bardzo dobry. To nie jest nowy pomysł, ten pomysł już był dużo wcześniej i warto, żeby to była taka reprezentacyjna część naszego miasta, no bo już nic brzydszego od tego parkingu na Kelles-Krauza i, i stacji benzynowej w tym miejscu, która tak naprawdę no, nie pasuje do niczego, nie może być. I fajnie, żeby ten teren mógł być rozbudowany i żeby tam była, były te apartamentowce, taka dominanta w naszym mieście. Ja popieram ten pomysł. Ale znaleźć inwestora, no zobaczymy, no trzeba ogłosić przetarg na działki, tak, no bo ja rozumiem, że miasto, jeżeli chce tam rozwijać to i budować, to będzie chciało sprzedać teren tego parkingu. Podobno przez to, że go wyremontowaliśmy, to więcej będziemy mogli za niego wziąć pieniążków. Oczywiście śmieję się z tego, bo przecież ten parking będzie należało rozebrać. Po co były te pieniądze wydawane, tego myślę, że nikt nie wie. Nawet ci, co realizowali, to nie wiedzą.
W poniedziałek głosowaliście też Państwo nad podniesieniem cen wywozu odpadów. Było to już piąte głosowanie w tej sprawie.
Mhm.
No jednak tym razem uchwała przeszła. No i te podwyżki, co prawda, jak mówią przedstawiciele obu partii, będą niewielkie. No jednak czy powinniśmy dokładać radomianom kolejnych tutaj, kolejnych tutaj zobowiązań, gdy mamy wysoką inflację, gdy właśnie jest mnóstwo tych takich problemów gospodarczych, które przekładają się na to, że Polakom ubywa w portfelach pieniędzy. No czy to jest dobre posunięcie w takiej sytuacji?
Znaczy, ja głosowałem przeciw tym podwyżkom, dlatego że uważam, że my jako radni opozycji jesteśmy od tego, żeby pilnować wydatków realizowanych przez budżet miasta Radomia. Tak, a te wydatki dobrze, doskonale wiemy, jak są realizowane. Ten stadion na ulicy Struga, hala, które ślam, w sposób ślamazarny są realizowane. Dołożyliśmy już do tego potężne pieniądze, nie mówiąc o terminie, ale no każdy radny ma wolny głos. No, kilku radnych z naszego obozu wstrzymało się od głosu i w ten sposób ta uchwała przeszła. No ja nie popieram podwyżek i osobiście głosowałem przeciw i głosowałem przeciwko każdej podwyżce, która była wprowadzona do tej pory.
Myśli pan, że stadion Radomiaka powstanie do końca tego roku, a jego, a jego właśnie cena zamknie się w tej kwocie, o której mówi Rafał Górski, że będzie to dodatkowe trzydzieści pięć milionów?
Nie, nie, nie. Nie wierzę, że ten stadion powstanie do końca roku i nawet jestem w stanie się z każdym założyć, że on nie powstanie. Co do kwoty też nie wierzę w tą kwotę. No będzie nas to kosztowało jeszcze dużo, dużo więcej, ale to pokazuje, jak spis- podpisaliśmy umowę na realizację tej inwestycji i możliwość aneksowania co chwilę etapów budowy. Gdyby nie było tej całej inwentaryzacji trzy D, która już jakby ośmieszyła ten obiekt, tylko zrobiona była normalna inwentaryzacja i wliczone dokładne koszty i to, co zostało do zrobienia, tego problemu byśmy nie mieli, nie mieli, a tak to, cóż, no, wykonawca robi co chce, korzysta z prawa i ogrywa nas, po prostu tak po ludzku ogrywa i ogrywa mieszkańców Radomia. Oczywiście zgodnie z prawem.
Kilka dni temu e, pomniki poświęcone Armii Czerwonej umiejscowione na terenie parafii prawosławnej Świętego Mikołaja w Radomiu zostały oblane czerwoną farbą. Mam do pana dwa pytania w związku z tym wydarzeniem. Po pierwsze, co pan uważa o takim akcie generalnie? A po drugie, no, czy te pomniki w ogóle tam powinny stać, tak? Bo czy one nie łamią polskiego prawa, mimo tego, że stoją na terenie właśnie parafii, no to to nie jest jakby obszar eksterytorialny jakiś, tak? One nadal są na terytorium Polski i podlegają polskiemu prawu.
Znaczy, pytanie bardzo kontrowersyjne, dlatego że należałoby tutaj zapytać przedstawicieli I P N-u. Ja nie jestem historykiem, ale no, mnie one rażą jako mieszkańca Radomia i osobę, która ma określone poglądy, ale z drugiej strony ten pomnik stał na cmentarzu, tak? No, yy, gdyby on stał w centrum miasta, nawet mógłbym pochwalić taki akt. I sam mógłbym takiego czynu dokonać, ale to, że on stał na cmentarzu, no ciężko mi tutaj y, się wypowiadać. No, Armia Radziecka to nie jest a, e, armia czy naród, który nas wyzwolił. To jest naród i armia, która nas uciemiężyła na, wiele, na długie lata. Ja uważam, że Rosja nigdy nie była, nie będzie i nie jest naszym bratem i, i myślę, że my musimy zawsze spodziewać się ze strony Rosji samych kłopotów i uważać, żeby nie został nam wbity nóż w plecy.
W nocy z niedzieli na poniedziałek w centrum miasta doszło do no, dość takiego kontrowersyjnego, dość takiego dziwnego wydarzenia. Młody Ukrainiec, dziewiętnastoletni, w stanie wskazującym na upojenie alkoholowe, zaatakował interweniujących w jego sprawie strażników miejskich, no i ugryzł jednego z nich w ramię. Czy uważa pan w związku z tym, że tego typu akty, tak, popełniane przez uchodźców czy też imigrantów, którzy nadal przebywają w Polsce, tych jeszcze z okresu sprzed wybuchu wojny, powinny być może karane w sposób właśnie deportacji takich osób na Ukrainę, szczególnie, że ta konkretna osoba jest pełnoletnia i no, powinna służyć w ukraińskim wojsku.
Znaczy ja jakby uważam, że należy pomagać i to, że my jako Polacy pomagamy. Oczywiście jednostkowe wybryki się zdarzają, ale rzeczywiście ten młody mężczyzna po zbadaniu przez lekarza, bo być może osoba ma problemy zdrowotne, tak, i, i nie, nie, nie może służyć w wojsku, ale myślę, że powinniśmy mu pomóc i kupić bilet, czy dostarczyć go na granicę i przekazać pogranicznikom ukraińskim, żeby mógł bronić i służyć swojej ojczyźnie. I myślę, że tamtę swoją krzepkość i zapał mógłby wykorzystać w sposób, z którego jego naród, zarówno jego rodzice, rodzina byliby z niego dumni. Ja tutaj myślę, że alkohol i coś chyba z główką u chłopka zadziało się i, i, i no zdarzają się incydenty, zdarzają się sytuacje takie jednostkowe, no nie można generalizować, no ale myślę, że dobrym rozwiązaniem by było. Zresztą Ukraińcy nawołują, że wszystkich, którzy w Polsce rozrabiają, żeby ich przysłać.
Tak, ten słynny, słynny filmik, który krąży.
Oni ich, tak, oni ich nauczą, oni ich nauczą dyscypliny. Ja się z tym zgadzam, bo każdy młody człowiek, jeżeli jego kraj jest zagrożony, powinien o ten kraj walczyć. Mówię, każdy mężczyzna, tak?
Tym tematem zakończymy dzisiejszą rozmowę. Naszym gościem był radny Prawa i Sprawiedliwości Dariusz Wójcik. Dziękuję panu za dyskusję.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
A państwa zapraszam do obserwowania naszych kanałów na YouTube, Facebooku, Instagramie oraz Twitterze.